Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Gdy zebrał się wielki tłum i z poszczególnych miast przychodzili do Jezusa, opowiedział im przypowieść. Siewca wyszedł siać swoje ziarno, a gdy siał, jedno padło na drogę i zostało podeptane, a ptaki podniebne wydziobały je. Inne padło na skałę i gdy wzeszło, uschło, bo nie miało wilgoci. Inne znowu padło między cierniem, a ciernie razem z nim wyrosły i zagłuszyły je. Inne w końcu padło na ziemię żyzną i gdy wzrosło, wydało plon stokrotny. To mówiąc wołał: kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Pytali go więc jego uczniowie, co oznacza ta przypowieść. On rzekł: wam dano poznać wprost tajemnicę Królestwa Bożego, innym zaś w przypowieściach, aby patrząc nie widzieli i słuchając nie rozumieli. Takie jest znaczenie przypowieści. Ziarnem jest Słowo Boże, tymi zaś na drodze są ci, którzy słuchają słowa. Potem przychodzi diabeł i zabiera słowo z ich serca, żeby nie uwierzyli, nie byli zbawieni. Na skałę pada u tych, którzy gdy usłyszą, z radością przyjmują słowo, lecz nie mają korzenia. Wierzą do czasu, a w chwili pokusy odstępują. To, które padło między ciernie, oznacza tych, którzy słuchają słowa, lecz potem odchodzą, a zagłuszeni przez troski, bogactwa i rozkosze życia nie wydają owocu. Wreszcie ziarno w żyznej ziemi oznacza tych, którzy wysłuchawszy słowa sercem szlachetnym i dobrym, zatrzymują je i wydają owoc dzięki wytrwałości. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Chrystus wielokrotnie mówił w przypowieściach. Tak tutaj o siewcy. Mówi, jak siewca wyszedł siać ziarno, jedne padło na drogę, zostało podeptane, Wydziobały je ptaki, inne padło na skałę. Wzeszło, ale uschło. Nie miało wilgoci, inne padło między ciernie, ciernie zagłuszyły. W końcu inne padło na ziemię żyzną, wydało plon stokrotny. A więc Chrystus wyjaśnia apostołom tajemnicę Królestwa, mówi, ziarno podobne jest do słowa, które właśnie jedni przyjmują na krótko, diabeł później je zabiera, bo nie chce, żebyśmy byli zbawieni. Inni również wierzą do czasu, gdy przyjdzie pokusa, odstępują. Czyli są jak gdyby zachwyceni na chwilę tylko, zafascynowani na krótko, ale później odstępują od wiary. I to ziarno, które padło między ciernie, troski, bogactwa, rozkosze nie pozwalają wydać owocu. A inne ziarno padło na ziemię żyzną i wydało plon stokrotny. A więc, kochani, chciejmy, żeby nasza ziemia była żyzna, żebyśmy słuchali słowa i wydawali plon stokrotny, żebyśmy nie zwiedli się żadnym pokusom, ani diabłu, ani innym ludziom, ani uciechom życia codziennego, ale żebyśmy wydawali plon stokrotny, tak jak to ziarno, które padło na ziemię żyzną i wydało dobry plon. A więc chciejmy codziennie czytać Pismo Święte, albo możemy rano na prawy.pl na YouTubie odsłuchiwać Ewangelię, którą nagrywam z komentarzem i chciejmy żyć tą Ewangelią. I wtedy, jeżeli będziemy Słowo Boże wcielać w nasze życie, to właśnie będziemy tym ziarnem, które wpadło na ziemię żyzną, wydało plon. Jeżeli będziemy żyć zgodnie z Ewangelią, na pewno będziemy ludźmi wielkimi. Chrystus będzie z nas zadowolony i przez nas będzie czynił liczne znaki, cuda, Bo On chce, abyśmy wszyscy się zbawili. Troszczy się i o tę zaginioną owcę, i troszczy się o tego syna marnotrawnego, który wyjechał w dalekie strony, roztrwonił swój majątek i później ojciec go przyjął z wielką radością. Tak samo Bóg nas przyjmuje i dlatego Chrystus ustanowił sakrament pokuty, że możemy wtedy, kiedy upadniemy, żeby przyjść do sakramentu pokuty, wyspowiadać się, wtedy będziemy ludźmi szczęśliwymi i wtedy to słowo, które będziemy głosić innym, będziemy mówić o Bogu, o zbawieniu, będzie przynosiło plon obfity. A więc jak ważną jest rzeczą, abyśmy przyjmowali to Słowo Boże, czyli to, które jest zawarte w Piśmie Świętym, w Ewangelii, żebyśmy to Słowo wcielali w nasze życie. Czyli za wiarą muszą iść czyny. Jeżeli nie będziemy wcielać w życie Słowo Boże, jeżeli nie będziemy żyć Słowem Bożym, to wtedy będziemy podobni do faryzeuszów, do uczonych w Piśmie, gdzie Chrystus zarzucał im groby pobielane, na zewnątrz są ładne, bielone, a wewnątrz pełne kości trupich. Dlatego, bo faryzeusze byli zafałszowani, co innego mówili innym, a co innego czynili. Zobaczmy na ludzi świętych, którzy byli blisko Boga, którzy wiedzieli, że warto wcielać w życie Pismo Święte, Ewangelię, życie Ewangelią i wtedy będą mogli zbawić się z innymi ludźmi. I my też jesteśmy powołani, nie tylko papież, biskupi, kapłani, żeby głosić Słowo Boże, ale wszyscy ludzie wierzący, ochrzczeni. Mamy się zbawiać z innymi ludźmi. Kochani, wchodźmy na portal prawy.pl. Życzę miłego, pogodnego dnia.